Siemanko, w dzisiejszym filmie wykonamy sobie mocowanie półki do ściany przy użyciu takich szpilek. To będzie mocowanie niewidoczne. Pokażę Wam, jak to zrobić w bardzo prosty sposób przy użyciu maksymalnie prostych narzędzi. Zapraszam do oglądania. Najpierw chwilę opowiem Wam, jak wygląda taka szpilka. Tutaj ma sto milimetrów długości. Tutaj ma dziesięć milimetrów grubości, czyli odwiert będę robił wiertłem dziesiątką. A tutaj ta część, która jest mocowana do ściany, yy, będzie wiercona wiertłem dwunastką. Działa to w taki sposób, tutaj można ją rozkręcić. Jak widzicie, jest normalnie gwint. Skręcając ją, ta część, już Wam pokazuję, ta część jest mocowana do ściany. Jak to wbijemy do ściany, tutaj kluczem będziemy to dokręcać, przez co ten kołek tutaj nam się w ścianie rozszerzy i będzie trzymało to naprawdę mocno. I to by było tyle, jeśli chodzi o tą szpilkę. Przechodzimy do działania. Do montażu naszej półki potrzebujemy tak, dwóch szpilek. W tym wypadku wystarczą dwie sztuki. Jeśli macie jakąś większą półkę, można użyć ich bez problemu więcej. Miara, ołówek, czyli standardowo, to co jest zawsze potrzebne. Wiertło dziesiątka, plus do tego mam cieńsze wiertło, którym wywiercę sobie najpierw, a później dopiero będę wiercił dziesiątką, czyli tym cienkim zrobię sobie tak jakby prowadzenie, bo będę wiercił to z ręki, nie używając do tego żadnych przyrządów. I lepiej jest to zrobić właśnie w ten sposób. Do tego będzie potrzebny klucz dziewiątka, żeby później dokręcić te szpilki. Akurat do tych pasuje dziewiątka. Ja mam na wkrętarkę, ale wy to możecie równie dobrze przykręcić zwykłym kluczem i też będzie dobrze. Poziomica do znaczenia na ścianie, żeby to zrobić prosto. Do tego mam tutaj jakiś nożyk, który zawsze się tam przyda nawet po wierceniu, żeby ściąć okleinę, ale to zobaczycie. Wiertarkę udarową naszykowałem. Wiertłem też na wierce najpierw cieńszym, a później poprawię dwunastką. Mam tutaj też wkrętarko-wiertarkę. Ona ma też, o tyle jest fajna, że ma też funkcję udaru. Co prawda ten udar nie jest jakiś super mocny, ale do wiercenia w ścianie też w zupełności wystarcza i nieraz się zdarzało, że nawet tamtej wiertarki udarowej nie rozkładałem, tylko yy, ta wiertarko-wkrętarka sobie bez problemu z tym radzi. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o rzeczy potrzebne do montażu tej półki. No i bierzemy się teraz za sam montaż. Więc tak, tutaj na krawędzi muszę sobie odznaczyć, w którym miejscu yy, nawiercę te szpilki.
Myślę, że zrobię, sprawdzę najpierw, ile ma ta półka w ogóle długości, bo to jest po prostu kawałek jakiegoś odpadu. Yy, front od szuflady prawdopodobnie. osiemdziesiąt sześć centymetrów z kawałkiem długości i czternaście głębokości, czyli bardzo płyciutka. Możecie śmiało zawieszać jakieś głębsze półki, zresztą później sprawdzimy, yy, jakie to obciążenie mniej więcej wytrzymuje, czy mo- można na to postawić coś więcej niż tylko ramkę ze zdjęciem. Dobra, więc tak, zaznaczę sobie tutaj od brzegu, jak myślę, że z piętnaście centymetrów powinno być dobrze, z jednej i z drugiej strony. Ok. Narysuję sobie tą linię równo. Dobra, i teraz trzeba zaznaczyć środek naszej półki, więc odznaczam sobie tutaj środek dziewięć milimetrów. Dobra. Zakładam to cienkie wiertło i będę wiercił. Przykładam bardzo dokładnie w to miejsce, w którym zaznaczyłem. I zaczynam. Zrobiłem sobie delikatny punkcik na środku. I teraz na co najważniejsze zwrócić uwagę. Po pierwsze trzeba wiercić prostopadle, idealnie do półki. I w tą stronę, żeby było równiutko z półką. Nie przechylać tego wiertła ani do góry, ani do dołu, bo wtedy będzie nieciekawie. Ja muszę przyznać, że mam wprawę do takich rzeczy, bo wiecie, że jak się wkrętarkę w ręku trzyma kilka lat, to później takie rzeczy się wierci bez problemu. Dlatego jak wy to nie wiercicie wkrętarką często, to się skupcie i róbcie to bardzo uważnie. Teraz wiertło dziesiątka i poprawiam w tym miejscu. Nawierciłem sobie troszeczkę. Możecie sobie sprawdzić na tej szpilce, ile potrzebujemy wiercić. Tak naprawdę potrzebujemy do samego końca to wiertło, czyli widzicie, że to bardzo głęboko. Nawiercam trochę, wyjmuję urobek i dalej. Wyjmuję i dalej. I jedną mam już nawierconą. Jak widzicie, nigdzie nie wyszło. Nożyk w tym momencie się przyda do ścięcia ładnie tej okleiny.
Jak widzicie, jest elegancko na środku wywiercone i właśnie o to chodzi. Teraz mam tutaj drugi taki kawałek, pokażę wam, co się może wydarzyć, jeśli przekrzywicie to wiertło. Jeśli przekrzywicie wiertarkę, będziecie wiercić pod skosem, to się może wydarzyć coś takiego i wtedy ta półka jest po prostu do wyrzucenia. Także musicie naprawdę się skupić na tym, żeby wiercić idealnie w środku tej półki. Nie przekrzywiać tego wiertła, bo wtedy widzicie, co się dzieje. To samo zrobimy teraz yy, z drugą stroną, czyli najpierw cieńszym wiertłem i teraz poprawiam dziesiątką i jest wywiercone. Tak samo zetnę tą okleinę. Widzicie, że jest idealnie na środku. Mam nadzieję, że będzie to widać, te otwory, jak są wywiercone. Tutaj. Dobra. I tutaj ten drugi. I to by było na tyle, jeśli chodzi o półkę. Teraz zajmiemy się wykonaniem odwiertu w ścianie. Ja swoją półkę zamontuję sobie mniej więcej w tym miejscu i zaraz pokażę Wam, jak to wyznaczyć. To prosta sprawa jest. Bierzemy sobie poziomicę, w którym tam miejscu będziemy ją montować. Musimy sobie narysować poziomą linię na ścianie. Mamy zaznaczone. Można to zrobić równie dobrze w taki sposób. Przyłożyć sobie półkę równo do tej linii i po prostu odznaczyć sobie środek otworu. Musicie to zrobić bardzo dokładnie, żeby później te szpilki Wam pasowały. Dobra.
Wezmę najpierw cienkie wiertło, mam tutaj ósemkę do betonu i spróbuję tą wiertarką wkrętarką, ustawię na udar. Zobaczę, czy da radę wywiercić te otwory. Trzeba to zrobić bardzo dokładnie. Widzicie, że w tym przypadku bez problemu obejdzie się bez wiertarki udarowej. Też starajcie się wykonać te odwierty bardzo równo, żeby gdzieś nie przykrzywiać wiertła w żadną stronę, bo wtedy ta szpilka będzie krzywo, no i będzie to niezbyt dobrze. Dobra, teraz potrzebuję poprawić to wiertłem dwunastką. Wychodzi na to, że ściana jest dosyć miękka w tym miejscu, więc obejdzie się bez wiertarki udarowej. Powinienem sobie bez problemu poradzić tą wiertarką wkrętarką. Ok, wiercę teraz dwunastką. Widzicie, jak wywierciłem ósemką, to dwunastką już jest, już jest poprawić bardzo łatwo. Już mam to gotowe. Jak wywiercicie te otwory, to oczyście sobie je odkurzaczem. Ja sobie przedmucham sprężarką, bo mam pod ręką akurat. Ok, przechodzimy do przykręcenia tych szpilek do ściany. Pokażę Wam, w jaki sposób ja to zrobię. Wkładam ją po prostu na swoje miejsce. Delikatnie wbijam ją młotkiem, żeby ten kołnierz mi się schował. Z drugą zrobię dokładnie to samo. Ok. Muszę je teraz dokręcić kluczem, żeby tam kołek rozszedł się w ścianie. O, widzicie? Tyle wystarczy. Tak samo z drugą. Dobra, jest zaciśnięte. <clears throat> Jedyne, co mi zostało, to włożyć teraz półkę na swoje miejsce. Celuję sobie ją na otwory. Nie smaruję tutaj żadnym klejem, nic z tych rzeczy. Po prostu wciskam ją na swoje miejsce. Jak widzicie, wchodzi to dosyć ciasno, ale o to nam chodzi, żeby to się trzymało solidnie. Sprawdzimy sobie poziomicą, czy wyszło nam to równo.
Jest idealnie. Nie ma do czego się doczepić. Zaraz postaram się coś postawić tam yy, ciężkiego na tą półkę i zobaczycie, że ona wytrzymuje naprawdę dużo towaru. Na pierwszy rzut pójdzie wkrętarka. Stoi bez problemu. Dołożymy może jeszcze tą wiertarkę. Kładziemy na to miejsce. Jeszcze bym dołożył coś ciężkiego, ale już nie mam nic takiego pod ręką. A widzicie, że to wytrzymuje duży ciężar. Jeśli chodzi o to w tą stronę, to ta półka w ogóle na tych szpilkach się nie ugięła. No, wytrzymuje to naprawdę dużo. I ja jestem fanem tych mocowań i używam tych szpilek zawsze. O, są mega. Polecam wam taką robotę. Każdy jest w stanie zrobić sobie to sam. Szybko, bez użycia prawie żadnych narzędzi. Widzieliście. Wiertarko, wkrętarka z Castoramy i dwa wiertła czy trzy. I macie montaż zrobiony. Szpilki te tak samo są bardzo tanie. Do kupienia w każdym markecie. Na Allegro też znajdziecie. Yy, przepraszam. Nie do kupienia w każdym markecie, tylko do kupienia w każdej hurtowni meblowej z akcesoriami meblowymi, a w markecie to nie mam pojęcia, czy występują, ponieważ ja w markecie takich rzeczy nie kupuję. No to by było tyle na dzisiaj. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pozdro.